Ay, ay, yeah. Try me, my fight, fist, fuck, on sight, wrist, heavy fat, tight, pop, molly, mic, I got glacial white ice in my bitch, right, nice, and I do fight dice on my dick like a bike.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Sniper Elite 4 Gameplay. Witam was w Stoczni Lorino w kolejnej misji. Skończyliśmy właśnie na samym początku misji. No i właśnie czas zacząć kolejną misję. Dobra, zróbmy to. Może go dziabnijmy może po cichu. Walimy mu heada. Mamy ciche naboje, więc zarąbiście. Chłop zrobił salto. Dobra, pójdźmy. Udamy się najpierw tutaj, tutaj, tutaj. Jeśli zdążymy, to tutaj, a reszta idzie po kolejny odcinek. Więc nie wiem, czy my się zamkniemy w 3 minutach, więc będę robił to na speedrunie, ale nie znam misji, więc nie będzie ani łatwo, ani za trudno, więc trzeba wszystko przejść na spokojnie w sumie tak naprawdę. Tam widzę przeciwnika, więc elo, kolejny hedzik. Czacha mu rozjeba. No chłop dopiero padł za trzecią kulą.
O kurwa!
Jak ja mu szyję odrąbałem. Dobra, mamy zeza w chu. Teraz to ja wszyscy świat. Nic nie widzę. Serio, tyle strzałów oddanych i tyle pudeł. O, kruczęto. Ui, jak podskoczył debil głupi. Chwila, bo ja tu nikogo nie widzę w sumie. Ani nie jest za dobrze, ani za super dobra. Widać na to, że nas zauważyli. No i kit, kolejny strzał. Dobra. Musiałem chwilkowo zapauzować, ale nic się was nie ominęło. Chłop rzuca granat.
Surprise, motherfucker.
Jaki poważny chłop. Dobra, dojedźmy sobie tego, on jest tu chyba bardzo blisko mnie. Widzę go. Dobry granat. No.
O kurwa!
Musiał się obrócić, no musiał. Jakiś chłop głuchy był, nawet nie wiedział. Dobra, mamy tu trochę naboi, więc idziemy, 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 idziemy. Na spokojnie wszystko przechodzimy. Tutaj chyba musimy pójść. Pójdźmy sobie może tędy, żeby wejść im na plecy. A wtedy pójdzie jak masełko. Bo robię tak. Robimy tylko. Nice. Odbiegamy sobie tutaj. Tu mamy tu bardziej główny cel. Pokazać wam magię? Widzieliście to? Oho. No i kosiwo i nie macie.
Nice.
Więc teraz robimy tylko tak. Bierzemy snajperkę. Przyładowujemy. No i chuj, oko wydłubane. Cyk. Kolejny pad. Widzimy kolejną dynkę i headshot kolejny. Czapki z głów. Witamy w piekle. Kolejnego. Patrzcie, rzucam granat, oni giną. Łapcie kurwy granata. Aha, przeżył to. Super. No. Wystawić rękę to ja też tak potrafię. Dobra, dojeżdżamy kolejnych.
Poleciał kolejny, teraz dowiedz się, gdzie trafiają dostawy. Dobra, mamy tutaj. Safe. No, wysadźmy sobie go. Wiem, widziałem, potrzebowaliśmy koda do safe'u, który on go tutaj miał, ten... Ale... Oj! Zapomniałem. Przepraszam, że to przewinąłem, samo mi się przewinęło. Dobra. Mam tu dwóch, trzech na blisko. Sam Izak będzie zazdrosny mojego.
Nice.
Ho, ho, ho! Wibrator! Wibru, wibru! Nasz ukochany wibru, wibru się włączył. Nawet sam Izak tak strzelać nie strzela jak ja z pistoletu. Wyćwiczony aim. I teraz cisza przed burzą właśnie jest.
Smoke weed every day.
Chuj mu w dupę. Easy. Mamy kolejnego agenta, który dostaje czapeczkę. Nawet mu nie spadła. Dobra, widzę, że mamy tam kolejny bardziej cel, więc... O Boże, nie. O Boże, tak. Dobra, tu się zbliżymy jakoś gdzieś tu do celu, więc weźmy ten cel. Dobrze, wszystko trzeba robić bardzo mądrze i przemyślane. Widzę na minimapie jakieś białe czołgi, tylko nie wiem, czy one są ruchome, czy nie. Nie, chyba nie, jeśli tak stoją. Gdzie on biegnie? Gdzie? Kroczęto! Jednak kurwa nie. Dobra, zrealizujmy główne cele.
No
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
kurwa, no nie. Byłem skupiony zbyt bardzo na jednym celu, chciałem go ściągnąć. Tam chyba kogoś widziałem. A jednak kula mnie jakiej wyprzedziła i nie było to najlepiej. Dobra, może tam wbiegnijmy sobie. No jest tam ktoś, ktoś się ruszył, dobra. Próbujemy na 450 metrów. Tętno jest za wysokie, uspokojmy mu tętno, może lepiej. Mamy dwóch pod sobą, więc ani nie za dobrze, ani nie najlepiej. Mamy tam latarnię. Jest. Oj, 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 oj. Zdążę, zdążę.
O kurwa!
Poszło! Jestem szybszym snajperem. Teraz chyba na pewno pójdzie to kroczęto w końcu. Ja może lepiej nic nie mówię. No w końcu! Ale poskoczył. Myślał, że się nauczy latać. Chyba prawdopodobnie tak. Dobra, przeskoczmy sobie tu. Zniszczmy tą lampę. Uciekajmy dalej do kolejnych celów. Au. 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 Au.
Oj, nie trafisz, nie trafisz. Oj, chyba zaraz będziesz musiał... Oj, jeszcze nie? Nie przeładować nie musi? Ile on ma tych pocisków? Oj, chyba teraz. Musiałeś przeładować, bo uciekałeś. Widać, że możemy je zniszczyć, więc sobie zniszczmy. Kolejne czołgi, wozy i ty. Błagam. Zdążę. Zdążyłem, dobrze. Nie, mamy ciężką sytuację. Nie, no. Jak ten... No, w końcu zginął. Wysadźmy sobie to wszystko. Raszujemy, raszujemy. A kuku. Bum, łódka papa. Już druga. Oj, chyba sobie właśnie wkopałem się w... Dobra, mamy tutaj prawdopodobnie tylko dwóch. Oficerka. Dojeżdżamy chłopa i nożyjemy go. Dobra, trzeba przy okazji zająć się tym, bo nas strasznie ostrzeliwuje. Nie najlepiej, nie najlepiej. Kolejny nie żyje. Oj, tam mi się fajnie błysło.
Poczekamy, aż się popatrzy. Tu to mu wpakujemy. Zabijmy go karabinem. Na spokojnie trzeba wszystko tu robić, bo tu... Nie no, ja jestem lepszy niż Izak. Poczekajmy chwilę na tego bałwana. Ktoś dalej na nas strzela z przeciwnej strony, więc... Przydałoby się go ściągnąć, bo... Uciekają chyba. Albo zmieniają pozycję. Mam 8 naboi. Strzelmy o podłogę koło niego. Żeby nam tu się popatrzył i...
Damn it, almost out of ammo.
A i popatrzył się, patrzy się. Poczekajcie, poczekajcie chwilę, może zdążymy.
Ha! Gay!
Strzał w głowę! Dobra. Zraszujmy go. Nie ma, kurde, na spokojnie nie możemy tego <laughs> chyba robić, bo strasznie nas tu obijają. <clears throat> Dobra, zajmijmy się głównymi celami, mam 0 HP w sumie. Ani za dobrze, ani nie. Ani nie dobrze, ani nie dobrze. W sumie jedno i drugie w sumie jest tragicznie. Amunicji trochę znaleźliśmy. To zaraz dupnie.
All the noise is likely bringing some unwanted attention.
Czy ja stąd widzę swój drugi cel? Tak, widzę swój drugi cel. Poszło!
Wszystkie strzały bardzo dobrze nam wchodzą. No was chyba wszystkich popierdoliło. Gdzie spierdalasz? No i chuj, wątroba rozjebana. Co ty? Zerć. Łap. Powiem ci tyle, łap osobisty pocałunek śmierci. Dupskiem weszło, głową wyszło. Kolejny. Kolejnego żegnamy. Procento. Jakby nie fiko, to by nie dostał. Oj. Oj, wykrwawienie i... Pojedziku, skąd oni się wszyscy biorą? Zostały nam 3, 4, 5, 6, 7, 3, 6, 7 celi, 8. Zniszcz czołgi. Zniszcz czołgi. 3, 6, 8 celi. Jeszcze aż tyle. Zobaczymy, czy się wyrobimy. Czy nie ominiemy tych pobocznych zadań. Bo już stąd ani nie ruszymy, ani nie pójdziemy dalej. A w sumie... No i na chuj do mnie strzelałeś. Cieć. Nic nie... No chłopca stoi i myśli, że mnie zabije. Wszystko musimy robić bardzo szybko, bo mamy strasznie mało życia. Dobra, wejdźmy, spróbujmy chociaż tam wejść. Jedna główka. Druga główka.
Trzecia główka. Czy będą trzy głowy? Dobrze. Chciałbym wam już podziękować. Dalsza część będzie w kolejnym odcinku. Żegnam was z tej strony Kasupeja. Zostawcie lajka i suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.
Ay, ay, yeah. Try me, my fight, fist, fuck, on sight, wrist, heavy fat, tight, pop, molly, mic, I got clicks of white ice in my bitch, right, nice, and I do fight dice on my dick like a bike.